Raczej jestem nieśmiały i zawsze miałem problemy z zawieraniem nowych znajomości. Wolałem być sam, w powietrzu. Skoki od początku były moją pasją. Magia długiego lotu, magia wolności, którą czuć w powietrzu. Po debiucie na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi byłem przekonany, że szczyt jest naprawdę blisko.
Maciej Kot. Kolejny ważny skok w jego karierze. Maciek, trzymamy kciuki. Mocne odbicie Maćka, ale ten skok chyba nie wygląda najlepiej. Będzie brakowało odległości.
Chciałem osiągnąć sukces bardzo szybko. Poszedłem na skróty. Skakałem źle i przestało mi to sprawiać przyjemność. Wiadomość, że nie ma mnie w składzie na Mistrzostwa Świata w Falun, była druzgocąca. Załamałem się, pojawiły się czarne myśli. Spadałem w przepaść. Dużo mnie kosztowało, aby zwrócić się o pomoc do innych. Zacząłem pracować z psychologiem. Trening znów stał się moim żywiołem. Każdy dzień był walką z najtrudniejszym przeciwnikiem, jakiego miałem. Z samym sobą. Z pomocą innych wyrwałem się z tego mroku. Poszybowałem w górę.
Maciej Kot już w powietrzu. Świetna prędkość na progu. Spokojna sylwetka w powietrzu. Szeroko rozstawione narty. Wiatr mu nie przeszkadza. Dalej, dalej Maciek, leć, leć, jak najdalej. Wyląduj bezpiecznie i pewnie. Jest znakomite lądowanie Maćka. Znakomity skok Polaka. Brawo Maciek.
Zacząłem odnajdywać radość w każdym skoku, w każdym treningu. Już myślę o zawodach. Jestem gotowy do lotu. Podążaj za marzeniami, bez względu na wszystko.